Tak, dokładnie y, taką wypowiedzią mógłby się podzielić autor dzisiejszego maila do mnie. Zaraz dokładnie wyjaśnię, o co chodzi, ale dajcie mi znać, czy mnie dobrze słychać. Mm, pakiet y, trzynastu kursów, osiemdziesiąt jeden procent taniej do czwartku do północy. Warto sobie pobrać jak najbardziej. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Oczywiście jak masz jakieś pytania bezpośrednie do mnie, w związku ci nie wychodzi, masz ciągłe problemy z kobietą w relacji, znajomości, oczywiście możesz też się do mnie zgłosić, napisać. Pomogę ci krok po kroku, więcej zrozumiesz, osiągniesz. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Natomiast jaki temat chciałbym tutaj dzisiaj y, poruszyć? Słuchajcie, prowadzę drugi kanał, teraz właściwie wziąłem się za więcej nagrań i jak ktoś sobie lubi posłuchać na takie tematy typowo finansowe, wyjątkowy biznes. Oczywiście to, to nie są tam porady inwestycyjne, no bo to każdy ma inną sytuację, wiadomo, ale mm, dzisiaj właśnie do mnie jeden y, kolega napisał, że on sobie posłuchał na temat tego, co ja tam opisuję. No i stwierdził, że on zainwestuje tam swoje oszczędności y, w to, co usłyszał na nagraniu. Ja już tu nie będę komentował, czy on to powinien robić, czy nie, bo tak jak mówię, każdy ma wolną wolę, ja tam nie będę ci mówił, co ty masz robić w życiu, ja mogę swoją opinię tylko przedstawić, wypowiedzieć, natomiast każdy myśli za siebie. I teraz sobie wyobraź, że on to zakomunikował swojej partnerce, a ona po prostu z łapami na niego, ty głupku, ty idioto, zobacz, jaki teraz jest kryzys, ty będziesz pieniądze na bzdury wydawał. I teraz zauważ yy, sprzeczność interesów. Jesteś z kobietą w związku, w dłuższej relacji, nie wiem, jesteś facetem, który, no załóżmy, odnosi jakieś sukcesy, masz oszczędności, chcesz utrzymać wartość swoich pieniędzy, a twoja partnerka stwierdza, że ty nie możesz ich zainwestować. Dlaczego? Bo uważa, że pieniądze trzeba mieć w kieszeni. Ja już abstrahuję od tego, czy to jest rozsądne, czy nie. Tylko zwróć uwagę na to, że ty nie możesz zrobić to, co chcesz zrobić. I że ty musisz się pytać kobiety o to, czy możesz wydać swoje pieniądze, bo jak nie, no to zaraz cię zwyzywa, dostaniesz po gębie.
Albo będzie cały czas ci suszyć głowę, jaki ty jesteś głupi, jaki ty jesteś niemądry. Pamiętam kiedyś miałem taką konsultację, przyjechał do mnie facet, który no, był przedsiębiorcą, tak? Wiadomo, że przedsiębiorca zawsze musi jakieś skalkulowane ryzyko podjąć, zainwestować. Czasami niektórzy biorą kredyty na inwestycje. No dla przedsiębiorcy to jest zupełnie normalna sprawa jakby, tak? I teraz zauważ, że gość po prostu wziął ślub z kobietą, która pochodziła z patologicznej rodziny i no wszystko tam no nie układało się za dobrze, ale no można powiedzieć, że mógł z nią jeszcze wytrzymać. Jak, jak on jej oznajmił, że on będzie teraz firmę rozwijał, mm, potrzebuje jakiś tam większy kredyt wziąć, to ona zaczęła go obrażać, wyzywać i że on jest głupi, że chce ich zadłużyć, że pójdą z torbami. Więc słuchaj, no może być tak, że ty się chcesz rozwijać w życiu, yy, masz apetyt na jakieś tam sukcesy, a kobieta cię będzie w tym wszystkim hamować. Dlaczego? Bo dla niej ta potrzeba poczucia bezpieczeństwa zawsze będzie najważniejsza. Czyli zauważ, że kobiety bardzo często podejmują nierozsądne wybory inwestycyjne. Mało tego, wydają pieniądze na głupoty, a potem brakuje na życie. Dzisiaj rano przeczytałem na forum y, komentarz. Facet mówi, że bierze rozwód z żoną, bo go oszukała. Odkrył, że ma cztery niespłacone karty kredytowe, zadłużone, oprocentowanie rośnie, a ona siedziała w domu, nie pracowała i teraz on po prostu już tak do niej stracił zaufanie, tak się wystraszył, że powiedział, że no on się musi rozwieść, nie? I, i zauważ, jak to działa właśnie. To jest bardzo ciekawy przypadek. Kiedyś jeden tutaj widz mi mówił, że spotykał się z piękną, atrakcyjną dziewczyną, a ponieważ to był dosyć zamożny człowiek z Warszawy, no to wiesz, co mu tam zależało, to jeszcze ile lat temu to było, to mi opowiadał, że jak, jak mieli fajny dzień, fajnie tam się spotykali i, i wszystko się rozwijało, to i tam na przykład rzucił dwa trzy tysiące, yy, bo ta dziewczyna tak mówi, kup sobie coś tak, żebyś ładnie dla mnie wyglądała. I on zauważył tego typu zależność, że jak jej daje te pieniądze, to ona po prostu te pieniądze momentalnie wydaje. No po prostu dostała kwity, za parę godzin tych pieniędzy nie było. Poleciała do supermarketu, wszystko wydała. I teraz sobie zauważ bardzo ciekawą rzecz, bo wchodzisz z taką kobietą w związek, yy, wiesz, starasz się coś osiągnąć, pracujesz, wiesz, yy, próbujesz yy, zaoszczędzić, zainwestować, a twoja baba idzie na zakupy i wypierdala na jakąś torebkę bardzo dużą kwotę pieniędzy. Oczywiście, w przypadku tych wszystkich ekskluzywnych torebek to tam się tylko praktycznie marża liczy. Nie ma mowy, żeby to miało jakąś wartość. No dobra, tam kobiety handlują tymi torebkami.
Ale wiesz, no <laughs> zgodzisz się ze mną, że jest to mm, po prostu nierozsądne, tak? Yy, niestety kobiety w życiu się rozsądkiem nie kierują. Jeśli ona ma sobie kupić coś, co daje przyjemność albo jakąś drogą sukienkę, to to kupi, ale żeby rozsądnie zainwestować pieniądze, no to niektóre kobiety będą miały z tym problem, tak? Bo oczywiście będą uważać, że to ryzyko, że tak się nie robi, co może blokować twoją ścieżkę kariery yy, czy zawodową. No oczywiście, no pół biedy, jak ty tam pracujesz na etacie, to się kłócicie tylko o to, że jest za mało pieniędzy, ale jeśli ty naprawdę sporo siana zarabiasz i, i ty z nią musisz rozmawiać yy, i pytać ją o zgodę, czy ty możesz firmę rozwijać, czy możesz pracownikowi dać podwyżkę, to dochodzi do istnej po prostu paranoi. Bo nie możesz się skupić na prowadzeniu biznesu, tylko musisz z nią jakieś wojny toczyć, yy, próbujesz jej wszystko wyjaśniać. No i tak, no, kobieta się kieruje oczywiście przeczuciem, że ty jako mężczyzna tutaj oczywiście no, zachowujesz się w taki sposób, mm, może, że chciałbyś się od niej uzależnić yy, i bardzo często tak to wygląda. Dlatego tutaj przestrzegam, bo wielu facetów sobie w ten sposób bidy narobiło. Jeśli pragniesz się związać z kobietą na dłuższą metę, która nie potrafi oszczędzać pieniędzy, yy, wiesz, nie jest skłonna, to nawet nie chodzi o to, czy jest skłonna do ryzyka, bardziej mi chodzi o to, czy jest skłonna do otwartości na jakieś nowe pomysły, na to, żeby ci zaufać, to możesz mieć z nią ogromne problemy, bo zauważ, ty masz otwartą głowę, yy, rozwijasz się życiowo, a ona po prostu cię będzie blokować yy, i jeszcze oczywiście oskarżać o to, że ty się nie znasz, że jesteś głupi, więc jak masz się cieszyć z sukcesów w życiu, jak dla niej tak nie jesteś nigdy wystarczająco dobry? Warto naprawdę na to uważać i przestrzegam, tym bardziej jak wchodzicie w dłuższe relacje, zdecydowanie stracisz na tym wszystkim. Też możesz zawsze do mnie napisać, podesłać mi swój numer telefonu. Pogadamy, porozmawiamy. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Tutaj możesz mi swój numer telefonu podesłać, możesz też więcej zrozumieć, możesz więcej z tych materiałów moich wyciągnąć ze szkoleń. No i tak jak mówię, pakiet trzynastu kursów, osiemdziesiąt jeden procent taniej do czwartku do północy. Pobierz sobie, zainwestuj w siebie, a zobaczysz różnicę, jeśli chodzi o efekty w Twoim życiu, w Twoich relacjach i znajomościach z kobietami.
Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Świetna wiedza, trzynaście kursów, materiały i mm, dzięki temu tak naprawdę pojawią się w Twoim życiu też no, ogromne sukcesy. Ja po rozstaniu z dziewczyną nadal się spotykam, a ona mówi, że nie jesteśmy razem, nie jesteśmy w relacji, a chwilę później się całujemy i przytulamy. No ale to jest też y, taka forma, wiesz, sprawdzenia, czy ty jesteś samowystarczalny. Mm, co jest ciekawe, bardzo często w tego typu przypadkach, jak powiesz, dobra, słuchaj, ja to pierdolę, odchodzę, wyprowadzam się, to zaraz ona będzie dzwonić po pewnym czasie i nie złość się, <laughs> wiesz, jak ona poczuje, że cię straciła, to wtedy się niektórym paniom oczy otwierają, on już mnie nie chce, to, to te sztuczki już nie działają. Więc oczywiście yy, trzeba sobie z pewnych tutaj spraw yy, wyciągnąć wnioski, że jednak wiesz, no jeśli chcesz prowadzić życie w pełni swobodne, wolne od dyskusji z kobietą, czy to czy coś powinieneś sobie kupić, czy nie, czy możesz w ogóle, no to przede wszystkim warto być singlem, tak? Kiedyś pamiętam, byłem na wakacjach na Cyprze. Poznałem pewnego Polaka, który tam przyleciał ze swoją e, żoną. No to był taki pan, ile on mógł mieć lat? No z pięćdziesiąt miał. I tam opowiadał, że właśnie prowadzi firmę w Polsce budowlaną, że tam w sumie spoko, że dobrze idzie i że teraz sobie planuje nowe mm, B M W kupić i na końcu dodaje tak, ale się będę musiał zapytać żony, czy mi pozwoli. I, i, i no niestety, no bardzo często tak to wygląda. Widzisz, chłop codziennie wstaje rano, haruje, ogarnia coś, cały biznes, ale on się żony musi zapytać, bo to są wspólne pieniądze, na które on zapracował. Więc no, czy tego chcesz, czy nie, yy, każda kobieta w dłuższej relacji będzie uważać, że wy macie wspólne pieniądze. I oczywiście mogłeś na to zarobić, mogłeś na to zapracować, mogłeś y, wrzucić y, cały swój majątek i mogłeś całe swoje życie poświęcić na to, żeby do czegoś dojść. A niektórzy naprawdę, no wiecie, no nie mają lekko. No ja znam chłopaków, którzy wyjechali za granicę do Anglii, praca, żeby sobie w Polsce jakieś mieszkanie kupić, no i potem trafili na toksyczkę, która oczywiście przypisała yy, znaczenie do tego, że to jest też jej mieszkanie i się nie chce wyprowadzić. I już jesteś w takiej sytuacji udupiony, musisz się szarpać, jakieś tam wydatki na prawnika jeszcze ponosić, żeby ją z tego mieszkania wyeksmitować. Po co ci jest to wszystko? Dość jest w życiu problemów, żeby się jeszcze wpierdalać w coś takiego i, no i mieć tak naprawdę nasrane tam, gdzie mieszkasz, nie? Więc panowie, wyciągnijcie sobie z tego wnioski. To są naprawdę ważne rady, bo tak się o tym nie mówi. Ale facet, który wchodzi w trudny związek, bardzo często przez kobietę też zaczyna mieć y, problemy finansowe. O, a teraz mi się ciekawa historia przypomniała też ze szkolenia. Wisienka na torcie. Y, przyjechał do mnie y, pewnego razu taki facet plus sześćdziesiąt, ale to już się trzymał, wysportowany w dresiku. Y, I on mówi tak, słuchaj, wiesz dlaczego tu przyjechałem? Bo ja nie przyjechałem się uczyć podrywu, nie? Tylko ja chciałem z tobą pogadać, nie? I mi opowiada. Yy, nawet miał nagrania, jak rozmawia ze swoją żoną, coś jej tłumaczy, ona do niego wulgarnie się odzywa, zamknij się, nie będziemy cię słuchać z córką i tak dalej. Wiesz co, no tak widziałem wiele rzeczy, ale jak mi zaczął to wszystko pokazywać, sobie myślałem, straszne, straszne historie. I co z tym dalej? A on mówi tak, no, no co dalej? No słuchaj, no jakoś wytrzymywałem w tej relacji, jakoś się skupiałem na firmie, bo on tam dość duży biznes yy, prowadził. I to było widać po rozmowie, że taki chłop, no, rozumny. I mówi, ty wiesz, co ona chciała mi zrobić? I zaczyna mi opowiadać taką historię, yy, gdzie on tam właśnie miał tą spółkę swoją i tam miał jakąś dużą linię, linię kredytową. Yy, wiesz, czasami no, w większych biznesach tak jest, że bank udziela linii kredytowej, dlatego że ktoś prowadzi duży biznes, ktoś tam nie zapłaci faktury, trzeba pracownikom zapłacić koszty i tak dalej. No nie będę ci tłumaczył, wiesz o co chodzi, nie? I teraz sobie wyobraź, że ta jego toksyczna żona dorwała jakieś kody do banku i ona po prostu chciała te pieniądze z kredytu z tej firmy wypłacić sobie na prywatne konto i wyjechać za granicę. I teraz on mi zaczął opowiadać, że jak się o tym tylko dowiedział, to się wyprowadził, się tak wystraszył, bo no bo to za coś takiego, no tam są sankcje karne i tak dalej i tutaj to nawet nie będę się opowiadał na ten temat, bo się nie znam, ale no z pewnością no, miałby jakieś tam, no nie tylko w firmie problemy, ale jeszcze problemy yy, za jakieś tam, wiecie, przewały i tak dalej finansowe. Więc yy, słuchajcie, yy, tego typu historie pokazują, że jeśli nie kontrolujesz swojej relacji, swojego związku, a przede wszystkim swojego życia, to masz zajebiste problemy. I kiedyś do mnie taki pan tutaj zadzwonił, kolego, polecam cię, ty pewnie mnie kojarzysz, ty jesteś tam z okolic Poznania i tak dalej, nie będę mówił po imieniu nawet.
I gość mi opowiada, wszystko mam na siebie, firma jest na mnie, samochody są na mnie, moje mieszkania, nieruchomości są na mnie, a moja kobieta nic nie posiada. I za każdym razem, kiedy coś mi się nie podoba, to ona nawet nie mówi o rozstaniu, zauważ. I, i opowiadał mi właśnie, że mm, ona się cały czas domaga tego, żeby jej coś zapisał, że coś powinno być na nią. Dlaczego? Bo ta kobieta, kiedy już ma twój majątek, albo chociaż cząstkę tego majątku, może cię bardzo sprytnie ustawiać, kontrolować, manipulować, przez co ty jako mężczyzna bardzo często będziesz sterowany, wykorzystywany i to się naprawdę dla ciebie dobrze nie skończy. Tak jak zawsze powtarzam, słuchaj, musisz mieć pod kontrolą swoje życie, swoje pieniądze i emocje kobiety. Bo jeśli to się nie wydarzyło i ty tak naprawdę jesteś naiwny, jak szczypiorek na wiosnę i tam wiesz, na kobietę z miłości przepisujesz wszystko, mówisz, wszystko dla ciebie, tak cię kocham. A potem się takie sytuacje potrafią wydarzyć, jak ja tutaj opisuję. No co ja ci mogę więcej powiedzieć? No, masz przejebane i to grubo, ale sam sobie na to zasłużyłeś. Wiesz, teraz naprawdę masz y, technologię, żeby swoje finanse zabezpieczyć, żeby może za granicę wyjechać. Mam kursanta, no, no to trzeba być też dosyć zamożnym, no ale y, kupił sobie tam nieruchomość y, za granicą i jak go żona tylko z nim dyskutuje, to wyjeżdża i, i ona nagle się ogarnia i sobie przypomina, że, <laughs> że powinna być dla niego dobra. Także wiesz, yy, jeśli wrzucisz wszystkie jajka do jednego koszyka i dasz ten koszyk kobiecie, to się możesz bardzo źle zaskoczyć. Yy, I doświadczenie życiowe pokazuje, że ci faceci, którzy nie dbali o swój interes przed związkiem, przed ślubem, wiesz, wzięli ślub bez intercyzy, bez rozdzielności majątkowej, to potem naprawdę zapłacili za to bardzo wysoką cenę. Dlaczego? No bo kobiety są interesowne. Ty myślisz, że ona tak się z tobą rozstanie, większość kobiet i, i ci powie: szczęść Boże, słuchaj, na nowej drodze życia, yy, nie chcę twoich pieniędzy. Nie. Ona będzie uważała, że to jest jej kasa, że to są jej samochody, jej pieniądze. Ale już nieraz widzę takie historie, że to jest po prostu... Gość po prostu składał sobie pieniądze, kupił sobie jakiś fajny samochód, z dziewczyną na spółkę kupił.
I się za chwilę okazało, że jak się rozstają, to on jej musi spłacić ten samochód, nie? I takie sytuacje się potrafią wydarzyć. Także co twoje, to twoje. Co kobiety, to niech jej, ale bądź bardzo ostrożny z przekazywaniem jakichkolwiek praw majątkowych kobiecie, czy to wiesz, no załóżmy, też to są przypadki, no może nie takie aż częste, ale, ale gość prowadzi firmę i, i drugą założył na swoją dziewczynę, żonę, nie? I teraz to ona ma firmę, nie? To, to ty już nie masz firmy, ty tego nie rozumiesz po prostu. Często tak bardzo ufasz tej kobiecie, jesteś tak zaślepiony, że tobie się wydaje, że masz firmę. Ty nie masz żadnej firmy, ona ma firmę. Nagle się pojawia, że mm, pojawia taka historia, sytuacja, że kobieta ma nierówno pod, sufi-, pod sufitem, zdradza się, bzykała się z jakimś tam gościem yy, i co? No i jesteś goły i wesoły. No, co, co ja mam ci tłumaczyć? Dlatego słuchajcie, nie możecie być naiwni i mnóstwo takich historii, kurwa, widziałem, słyszałem, no wiecie jak to jest. Dlatego pieniążki zawsze przy sobie. Nie wiesz, słuchaj, no matce możesz zaufać może swojej, nie? Rodzicom tak samo. Yy, rodzinie. Ale z kobietą się może wszystko zmienić, więc jeśli ty przykładowo trzymasz pieniądze wszystkie w domu pod poduszką i jesteś z partnerką, która coś wie na ten temat, naprawdę życie może rozczarować. Oczywiście to nie są żadne porady inwestycyjne i tak dalej, każdy myśli za siebie, ale jednak warto zrozumieć yy, te proste przesłanie, bo to ci może naprawdę wiele wysiłku zaoszczędzić. Potem się rozstajecie z kobietami, bierzecie rozwód, nie macie kasy, pieniędzy, wiecie, zostajesz z niczym. Kiedyś tutaj kolega jeden pisał, że miał fajny, zajebisty dom, firmę prowadził, kasy, zarabiał tyle. No i stracił wszystko, właściwie poprzez rozwód z, z tą wariatką, musiał się wyprowadzić. Mieszkał u kolegi w garażu. Yy, autentyczna historia, tak? I teraz yy, jak się nad tym zastanawiasz, to tak jak mówię, jeśli oddasz kontrolę nad finansami kobiecie, będziesz miał przejebane. A już nie jednego takiego faceta znam, co y, jego żona wchodzi na konto, loguje się na jego konto i sprawdza, a co to sobie tutaj kupiłeś? A gdzie ty byłeś? Byłeś z kolegami w strip clubie? <laughs> Piłeś dzisiaj piwo? Nie wolno, nie wolno pić piwa. Pijesz za dużo piwa. Słuchaj, ja abstrahuję od tego, czy alkohol jest zdrowy, czy jest niezdrowy, no bo jest niezdrowy, nie? Natomiast y, masz prawo być wolnym człowiekiem, słuchaj, no kurwa, ja nikomu niczego nie narzucam. Jak ktoś chce palić fajki, to niech sobie kurwa pali, nie? Masz ochotę chodzić na siłownię i pakować jak świr twoje życie. Co mnie to obchodzi, nie? A jeśli ty trafiasz na babę, która wchodzi ci na głowę i ci wciska, kim ty masz być, co ty masz robić, jak ty masz się zachowywać, no to życie przestaje smakować słodko. Jesteś jak ptaszek w złotej klatce. Nie możesz uciec, nie możesz się uwolnić, bo oczywiście zostałeś odpowiednio zaprogramowany. Oczywiście wejdź na stronę promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l, pobierz te wszystkie materiały w dużo niższej cenie, zainwestuj w swój rozwój. Oczywiście masz takie tematy, problemy do rozwiązania, to możemy pogadać, porozmawiać, więcej zrozumieć. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Jeśli mm, oczywiście y, chcesz się więcej y, dowiedzieć, to słuchaj systematycznie. Też polecam drugi kanał Wyjątkowy Biznes, chociaż ostrzegam, jest bardzo kontrowersyjny i może Ci się nie spodobać, ale mm, no, moją intencją jest tutaj to, żeby pomagać. Poza tym wiecie, y, o tym wszystkim, co tutaj przedstawiam, to się faceci często mm, dowiadują po fakcie. O tym wszystkim się dowiadują po fakcie, a na koniec to się okazuje, że to wszystko była y, twoja wina. Jeszcze ta kobieta ci oczywiście prawi wyrzuty, że ją skrzywdziłeś, że o niej nie myślałeś, że byłeś dla niej zły, chamski, ordynarny. No, no wiecie co, żeby takie rzeczy mówić o mężczyźnie. No i takie, niektóre laski mają tupet, no mają wyjebane, y, co z tobą yy, tak naprawdę myślą głównie o sobie. Ale jeśli kobieta ci nie pozwala normalnie funkcjonować w życiu, żebyś ty się po prostu musiał permanentnie wkurwiać, że nie wiem, no, coś potrzebujesz kupić i ona nie, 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 to są wspólne pieniądze, nie możesz ich wydawać. No to chyba ci nie muszę mówić, yy, że nie będziesz szczęśliwy w takiej relacji, nie? Żyjemy po to, żeby samodzielnie podejmować decyzje, żeby się uszczęśliwiać. Yy, A jeśli kobieta yy, blokuje ciebie na pewne tutaj możliwości, nawet rozwoju w życiu, bo nieraz niektórzy, zauważcie, no, ja znam facetów, którzy mają apetyt na życie, na, na wyjazd, na jakiś biznes, ale kobieta im nie pozwala. Muszą siedzieć w Polsce. Ilu gości miało jakieś okazje biznesowe, inwestycyjne, ale nie skorzystali, bo, bo dziewczyna, żona zabroniła. O tym się tak nie mówi, jednak Myślę, że warto się temu zjawisku bliżej przyjrzeć, bo przynajmniej będziesz wiedział, dokąd to wszystko zmierza. Zostaw łapeczkę do góry. Oczywiście też możesz do mnie napisać, możesz ze mną porozmawiać. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Dobry podryw kropka t v. Tutaj możesz wejść. Tutaj też możesz na ten temat skorzystać i połączyć się ze mną przez taką słuchaweczkę, a dowiesz się tak naprawdę o wiele więcej na ten temat. Także jak najbardziej polecam z tego skorzystać. Co jeszcze? Nowa kobieta i nowe demo. Tak to Krzysztof powiedział. Yy, najpierw jest, pojawia się wersja demo kobiety, a potem przychodzi starość. Potem przychodzi sytuacja, gdzie jesteś nagminnie tresowany, ustawiany, prowadzony, wmawiać się, co ty masz zrobić, jak ty masz się zachować, jaki ty masz być człowieku. Wyluzuj. Zacznij żyć dla siebie. Zacznij myśleć o sobie. Zacznij się zastanawiać nad sobą, tak? Przestań się obawiać tych wszystkich tekstów ze strony kobiety, dziewczyny. Przestań się yy, obawiać tych manipulacji. Jak nie posłuchasz, to cię zostawię. Przestań się o to martwić. Dlaczego? Bo jeśli się będziesz martwił, to nie będziesz szczęśliwy. No, prosta logika. Oczywiście jak ktoś nie posłucha, no to powodzenia życzę. Ale tak jak mówię, ty masz kontrolować swoje finanse, masz być zabezpieczony. Yy, masz ogromną wtedy przewagę w związku. Nawet zobacz, masz żonę, kobietę, żyjecie razem, ale wszystko jest na ciebie. Ty wszystko kontrolujesz, cały majątek. I jeśli jej się coś nie spodoba, odchodzi goła. Po prostu zupełnie inna pozycja do negocjacji, nawet w trudnym, toksycznym związku, prawda? Ale jeśli ty oddasz kobiecie pod kontrolę swój majątek, nie wiem, ona ma duży wpływ na ciebie, też emocjonalny, no to jesteś przegrany. I, i musicie to zrozumieć, że oczywiście na początku wszystko pięknie, ładnie, pogadasz z kobietą, ona się uśmiecha, ona mówi, że fajny facet jesteś.
Tylko że, mój drogi przyjacielu, to jest wersja demo. Zaraz się pojawią prawdziwe problemy i grube akcje. Dlatego warto uważać, warto sobie z tego mm, wnioski y, wyciągnąć. W innym wypadku będziesz się cały czas martwił, zastanawiał, co jej znowu dzisiaj odwali. Wracasz zmęczony po pracy, chcesz odpocząć. Zamiast wejść do domu, gdzie masz przygotowaną kolację, cieplutkie łóżeczko, wypraną pościel, wchodzisz, brud, syf, jeszcze jędza wydziera się na ciebie. Dlaczego tyle pracujesz? Słuchajcie, przykre sprawy, <laughs> przykre sytuacje. Niemniej jednak trzeba sobie zdać sprawę z tego, na jakim my świecie żyjemy. Z jakimi kobietami możesz się spotkać i ile złego dla ciebie z tego wyniknie. Przemyśl sobie to wszystko. Oczywiście zawsze możesz też do mnie napisać, możemy na ten temat porozmawiać, możesz się więcej dowiedzieć. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Pogadamy, porozmawiamy, jeszcze więcej zrozumiesz, jeszcze więcej sobie przeanalizujesz na konsultacji, na szkoleniu, a moje kursy, materiały można pobrać oczywiście w dużo niższej cenie do czwartku trzynaście kursów, osiemdziesiąt jeden procent taniej. Polecam, nie bądź głupi, inwestuj w siebie, a efekty z pewnością się pojawią. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Na szkolenie też możesz przyjechać, możesz się tego wszystkiego nauczyć, możesz się odpowiednio wyedukować i zobaczysz, jak łatwo, szybko, skutecznie zmienisz swoje życie, tak? Bo cała ta wiedza działa i jestem przekonany o tym, że jeśli wy sobie potraficie wdrażać te metody, te rady systematycznie, no bardzo się szybko może okazać, że zaczynasz, no, zupełnie inne, nowe, lepsze życie, masz zdrowsze podejście do kobiet, do relacji z nimi, także wyciągnij z tego wnioski. Przemyśl, nie bądź taki naiwny, nie oddawaj wszystkiego, co twoje kobiecie, bo czasami dostałeś jakiś majątek po rodzicach, działkę, coś tam, wiesz, masz. A tutaj no weźmiesz ślub i zaraz wszystko pójdzie pod młotek na pół, nie? No niestety. Trzymajcie się. Potem kolejnego live'a oczywiście zrobimy po czternastej. Zawsze się można ze mną skontaktować, jak masz takie problemy, na szkolenie możesz przyjechać, zapraszam jak najbardziej. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l.